Cześć, ja mam na imię Dominik i dzisiaj będę degustował pizzę ślimaka z pizzerii Kokoriko.
Bon appétit.
Mm.
Dziękuję. I nie ukrywam, jestem bardzo podekscytowany tą pizzą, bo w Polsce jeszcze takiej nie widziałem.
Mm. O, ciekawie wygląda.
Wygląda tak bardzo ciekawie.
Jak nie ślimaki.
I jeszcze to ciasto takie urośnięte, pulchne i sprężyste.
Mm.
Wezmę kawałek, w którym jest najwięcej ślimaków. Mm. Pachnie super. Pachnie czosnkiem, serem, ziołami. A, a jak smakuje? Zobaczymy zaraz.
No jestem bardzo ciekawa twoich reakcji.
Mm. Mhm.
<laughs>
Wow.
Jak
Smak jest mięsny, czosnkowy, kremowy. Tak, to jest, pizza smakuje tak bardzo kremowo, rozpływa się w ustach. Mm. Ślimaki też smakują bardzo pysznie. Także muszę powiedzieć, że nie zawiodłem się i
koniecznie muszę spróbować, bo nigdy ślimaków nie jadłam.
naprawdę ślimaki są pyszne, ale oprócz tego pizza całościowo też jest po prostu niebo w gębie. Także bardzo polecam i żeby ją spróbować, możecie ją zamówić na stronie internetowej pizzerii, a link do niej znajdziecie tutaj.